Siemandero, z tej strony Dragon. W dzisiejszym odcinku właśnie wyruszamy na przygodę właśnie, bo prawdopodobnie on nas znajdzie. Widzicie, że mamy tak krótki, my ledwo co, no sami widzicie, to jest kilkaset metrów i łatwo nas znajdzie. Dlatego pójdziemy takie metry, że nie uda mu się odnaleźć, dlatego co? A idziemy do Feniksa, tak, Feniks właśnie zgodził się, żeby poznaliśmy go w wczorajszym odcinku. I zobaczymy. Siemano.
Siemano.
El Manero. Dobra, kurde, powiem wam, mamy bardzo dużo rzeczy, jak się nie mylę. Patrzcie, tutaj mamy rzeczy, tu łóżko trzeba zabrać. Ja bym nie wiem, czy wziął najpotrzebniejsze rzeczy. Ja bym wziął tak. Mam coś dla ciebie. Wiem, zepsuta, ale zawsze coś. I ci dorobię.
A, dzięki.
Ale ja ci dorobię jak coś.
Dzięki.
Właśnie ci dorobię. Tylko najpierw to. Ja mam tą nowszą. O, patrz, co ja mam, patrz. To musimy wziąć. To musimy, patrz. To.
Standard. A w ogóle totemy by się przydały.
To musimy... Totemy bardzo, ale na razie idziemy po... Jak po drodze będziemy, to wtedy. Tak, piecyki, jakieś jedzenia. Idź do siebie i zbierz... Idź do siebie i tam powinieneś mieć skrzynki i tam powinny być jedzenia jakieś. To jak zbierzesz jedzenia, no to przynieś i mi daj. I to sobie zostaw sobie.
Nie, nie ma żadnego żarcia.
Okej. A...
Nie, nie mam żadnego żarcia.
Mam złote jabłko.
Dzięki.
Czekaj, ja sobie ustawię spawn pointa. A, robi się ciemno. Chodźmy później. Dobra, to potrzebujemy skrzynki. Okej. Strzały, łuk, nożyczki, łóżko. No, możemy wziąć łóżko na wszelki. To drewno. Okej. A na dole, o, diamenty szczególnie.
Ja sobie wezmę.
Diamenty szczególnie musimy wziąć. To. Ej, wiesz. O, dobra, mam siekierkę. Ej, mam coś dla ciebie. Mam coś dla ciebie.
Dobra.
Troszkę chodź.
No, dobra, idź spać. Idź spać.
Masz.
Dzięki. I tak szał nie mam.
Okej.
No bo
Żelazo. Wiaderko. Płyta. Wełnę nie potrzebujemy.
nie ma.
Albo weźmiemy wełnę.
Nie ma.
Weźmiemy wełnę, ale... Czekaj. Najpierw zbroję zrobię.
Ja sobie.
I mam pytanie. Masz buty?
Nie.
Dobra. A masz hełm?
Nie.
No, dobra. To tak, pyk, pyk. Jestem przygotowany. Proszę bardzo, proszę bardzo.
O, dzięki.
Okej. Tyle rzeczy mamy. Mamy to do jedzenie bym przepaliłbym jedzenie jakieś. To tak, to palimy. Tabliczki.
Co?
Ej, nie, zawsze możemy skraftować tabliczki. O, jedzenie do przepalenia. Bloki. Drewno. Sadzonki, nie potrzebujemy. Ziemia. Okej. Ja ci tak dam. Dam ci tak. Jak to się robiło? Tak, o tak, to, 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 to. Masz, weź sobie to. To, to. To, to. Pokażę ci, gdzie powinien być. Pójdziemy tędy, prawda? I ci pokażę, że potem i tam ci pokażę, gdzie jest spawner.
No. No. A ja dopiero odkryłem, że można mieć mody, jak nawet ktoś ich nie ma. I serwer i tak to przyjmuje. To chyba będę musiał sobie wydać.
Minimapę możesz nawet mieć Optifine'a, bo to też... Ej, czekaj. Ominęliśmy.
Ja sobie Waypointa i Optifine'a sobie wgram.
Czekaj. Daj mi chwilę. Zjem sobie. Zjem i to będzie... O! Jesteśmy pod spawnerem. No. Ej, nie, nie kop, nie kop. Wrócimy kiedyś tu. A...
Ty, bo
Co?
stary, gdzie są moje craftingi?
Olej te craftingi. Mamy tyle drewna, że możemy stworzyć tyle, ile chcemy.
Nie mam jednak craftingi. Ja sobie kilo chcę zrobić. Tych itemów się nie traci.
Ale ciekawe dlaczego. No, on pewnie jak ustawiał, to dlatego może. Nie wiem. Mieliśmy tak...
Ale ty stworzyłeś ten. Ale ty stworzyłeś ten świat.
No i... Bo ale ja tworzyłem serwer. Ja tworzyłem serwer i wie co ja ustawiałem? Że się nie traci itemy. Bo to jest bardziej ciekawsza gierka, jak się traci itemy.
Nie.
Patrzę, rekinek jest. Akurat nie udało mi się tego nagrać, bo tam było idealnie nagrane, że były itemy normalnie. Było nacisnone, że itemy się traci. No.
No.
Dlatego dla mnie, jak dla mnie bez sensu. Nie wiem jak dla ciebie. Czekaj, powiększę sobie.
No.
Zmień pozycję. Ja sobie tylko zmienię.
Najlepiej.
A co?
Jak dam na maksa Optifowie. Gdzie ty jesteś?
Ej, za tobą, za tobą.
Czekaj, ja sobie coś testuję. Ja, jakie to jest? Quirk.
Mapie cię nawet widzę. Siema, chodź.
Dobra, to trzeba tam iść.
Nie gub mnie, bo wiesz. Jedzenie to łatwo, pewnie. Ciekawe jak rekinek będzie. Nie wiem. Oby wyobraź sobie, że my idziemy i spotykamy jakiegoś nubka.
Jak taki... <laughs> To by był przypał. Ja bym od razu na niego siekierą.
Czem? Okej. Tutaj jest jakieś rzeczy. No, mamy tyle żelaza, że ja na razie bym nie szedł po żelazo.
No.
Ej, dobra, widzę, że jak pójdziemy tutaj, prawda?
No.
To tu na dole jest wiedźma, patrz. Tutaj 13 kratek w dół jest wiedźma. W tym miejscu. 13 kratek w dół.
Tam to...
Próbujemy ją zabić.
Czyżby X-ray?
No nie! Bo ja mam w minimapie, że pokazuje mi gdzieś ten wiedźma i ile kratek, czy jest na górze, czy na dole. Patrz.
Pytasz konia, czy syra... Oczywiście, że tak.
Patrz.
Ty, a zrobiłbyś mi tarczę?
Ej, co to jest? Czemu to jest tak dziwnie wykopane?
Co? Ej.
Dziwnie
Ej, co? Czy to jest jakaś ukryta... Czy tutaj Nubek się kiedyś kopał?
Nie ja sobie żartuję o tym nubku. Naprawdę istnieje jakiś nubek.
Serio, na Lisowicach był. Ale o co tu chodzi?
Oni... Ej, dobra, ja bym wychodził stąd. My nie przyszli.
Bo to jest trochę...
My nie przyszliśmy.
Ej, a może to jest opętana jaskinia? Dobra.
Wykopiemy i ja tu zrobię waypointa, ale to pierwszy raz o takim czymś słyszę, widzę, że to...
To...
Jesteś głupi.
Stary, coś mnie tutaj zepchło. Ale coś mi tutaj zepchło.
Idziesz tu.
Może ta nawiedzona Czekaj, stary, zginę!
Fajna ciemność.
Ej, stary, może ta jaskinia spowodowała, że coś mnie zepchło.
Przestań.
Serio, coś mnie zepchło.
<laughs> Chciałem ci zrobić nieskończoność.
Ja nie jestem taki głupi.
Ale jak myślisz, rekinek by tak zrobił?
Jak?
Że pomyślał, że... Czekaj, Waypointa sobie tylko wziął.
Ja się znam 3 lata i tak z nim.
Aha.
Znaczy, nie, rok.
Czyli nie widzieliście w prawdziwym życiu?
Nie.
Aha. Skąd się poznaliście?
Wojanowice, to jest piękna historia. No.
Wilki!
Mam kości!
To daj! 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 Tak, tylko jeszcze nie mamy tego. Ej! Jakie tu jest miejsce? Jak daleko jest?
Ej.
Ej, my... Ej, dobra, my szlaku ten, bo my skręciliśmy i my teraz się wracamy. Czekaj, idziemy tędy, chodź. Tędy powinniśmy iść. Nie, tędy, tędy, czekaj. Tędy? Tak, tędy.
Ja bym tutaj już został.
Nie, ja bym poszedł jeszcze.
Ech.
Bo wiesz, że on może znaleźć nas. On po prostu pójdzie prosto i wiesz. A mu potem będzie się nie będzie mu się wtedy chciało, jak wiesz. Ja bym jeszcze poszedł. Jesteśmy dalej za blisko, wiesz, o co chodzi? Ja bym zrobił, że jak będziemy mieć, to ja bym zrobił przejście do Rekinkowic, do Dragon Lisowic.
Jak tu?
Nie wiem, jak na razie to nazwiemy.
Tunel? Jakby.
Tunel taki, że portal do nie było to tak, nie marnuj tego, okej?
Stary, ty, bo rekinek może znaleźć znaki. Niszczę to.
No właśnie. Albo zrób, ciekawe, będzie miał przynajmniej na odcinek.
Dobra, kilka zrobiłem. Zostawiłem tam 4. Mam to gdzieś.
I zróbmy taki szlak, prawda? Może będzie miał na odcinek.
A przy okazji i tak nas nie znajdzie, bo jesteśmy od niego. Tyle kratek, że i tak ten szlak się zaczyna od jakiejś części dopiero.
Okej. Okay. I patrz, i okazuje się, że my wróciliśmy do punktu A.
Żartu.
Na jakich kordach to było?
Nie wiem, dobra, wiem, że jesteśmy bardzo daleko. Dobra, ej, dobra, zostawmy, bo wtedy później pójdziemy tam. Chodźmy do... Nie! Nie mów, że tu jest morze. Powiedz, że tu jest ocean. No, czekaj. Jakbyśmy tędy poszli. Ej, spróbujmy tędy iść, czekaj. A nie, bo my wtedy wracamy się. Dobra, to nie możemy. <gasps> Ale patrz! Patrz, co tu jest! Próbujemy płynąć?
Co?
O, czekaj, próbujemy płynąć. Podstaw...
Powiedz mi, że statek, czy co tu jest?
Crafting. Masz crafting?
Mam.
To podstaw.
A co?
Podstaw!
Czekaj, stary, ja mam całe kół zawalone, wyrzucę trochę.
Pyk, dobra. Ej, nie to akurat.
<laughs> Golden Nugget.
Dobra. Siadaj.
Dobra, mam.
Płyniemy, płyniemy.
Czekaj, zabieram crafting, żeby nie było znaku.
Nie, zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw.
Chcę mieć dużo craftingów w moim domku.
Ale zostaw crafting, zostaw. Zostaw. Jeden crafting, ten, niech ma ułatwienie jakieś.
Pomocy!
O, może być.
Tutaj.
Siad. Płyniemy. Dobra. No i teraz lepiej się płynie. Nie marnujemy. Ej, dobra, będzie łatwiej się płynęło.
No.
Ej, nie mów, że tu będzie ocean. Nie mów.
Jak będziemy na środku oceanu, to zaczynamy nowy odcinek, dawaj.
Dobra. Nie, jednak nie.
Tylko że na razie to jest jakieś jeziorko. Tam płyń.
No właśnie płynę. Sprawdzam, czy my się nie cofamy, bo wtedy jak cofamy się, to marnujemy.
No.
Nie. Oh no.
Oh no, la policja! No, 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 no.
Wziąłeś? Wziąłeś tego? Łódkę?
Tam mam. No myślałem, że to może.
O. Ej, jak się nazywał z osioł z Shreka?
Dobra.
Osio chyba.
Tak, osioł. <laughs>
A. O kurde.
Dobra. Nowy odcinek zaczynamy?
Byśmy mogli, czekaj, chodźmy do góry.
Tylko wiesz, mój odcinek to max 15 minut, więc no.
Ale zawsze byś mógł zmontować, jak chcesz.
No wiem, zrobić jakieś tam cięcia, zdjęcia.
No to zróbmy cięcia, wiesz.
No.
Chodźmy tędy. Chodźmy jeszcze, bo u mnie będzie, nie wiem, trwało, nie wiem, godzinkę lub... Nie, że godzinkę, takie pół godziny, o. Czemu nie zrobić takie pół godziny?
Nie wiem.
Ej, dobra. Szczerze, bardzo się oddaliliśmy. No ale idziemy jeszcze, idziemy jeszcze.
No to może... Jesteś zachłanny.
Czemu?
Dobra, robię znowu szlak, mam to gdzieś.
No to rób.
Dobra.
Okej.
Tyle szlaku mu wystarczy.
Mhm.
Na jakich akordach jesteśmy? 1600... Ja.
No.
Za chwilę 2000 będzie.
Ej, dobra! Tutaj też jest! Czekaj, chodźmy na dół. Tu też jest opuszczona... Nie!
Nie, nie, nie.
Nie!
Na Rekinkowicach jestem.
Nie! Próbujemy. Ja nie mam...
Jakich ja jestem kordach? Minus 10. Chyba was chyba boli.
Mam pomysł. Pamiętasz, gdzie się szło na tego? Pamiętasz, gdzie się szło? Na takie...
Dragonowice?
Tak.
Pamiętam.
No to idź tam najpierw.
Ja. Dobra, może zostaniemy w tych Dragonowicach już.
Nie, bo ja jestem tak daleko.
<laughs>
Przyszliśmy tak daleko. O kurde. Nie! Nie!
Zginąłeś?
Nie.
Ale co nie?
Ledwo! Ledwo przeżyłem. Nie, ani wasz creeper. Nie. To... Uch, widzowie, powiem wam, wrócił. Ale kurde, masakra. O nie!
No, masz rację.
Nie! Zapomniałem o tych!
Ja też! Jakie to jest...
Ej, dobra, omijamy to. Omijamy. O kurde, jak omijamy, chodź. Dobra, wali. O kurde. O kurde! Ej, dobra. Idziemy po... Dobra, chodź. Nie wchodź tam. Nie wchodź, chodź.
Śnieg. Śnieg to jest takie...
Masz...
Sypki.
Ej, patrz, na jakim biomie teraz jesteśmy.
Sawanna.
Sawanna? A ja lubię te sawanny, bo sawanna jest fajna, szczerze.
A ja pamiętam Sawanna Bacho Felta, X-Felt.
Ej, tak szczerze.
<laughs>
Dobra, chodźmy. Dobrze, że on...
Pierwszy raz się posłuchał.
Bo pewnie mu... Ja nie wytrzymam. Nie mów, że zginąłeś.
Nie, żyję.
Ej, tak szczerze? Ja najbardziej ani razu nie zginąłem.
Co? Królik się zespił z lista? Co to jest?
Ej, dobra, masz...
Co ty?
Daj mi... Ten. Daj mi... Jak się to nazywało? Crafting.
Stary.
Sam chciałeś.
Zniszczył mi dom, ale... Chodzi ciągle w kółko i...
Powiedział, że...
Chodź, stary.
Gdzie jest?
2000 jesteśmy już.
Czekaj. Tędy idziemy, chodź.
Można tu już się osiedlić.
Nie wiem, gdzie możemy osiedlić. Chodźmy jeszcze. Ej, a co, jak myślisz tutaj?
Stary, emerald tu jest.
<gasps> Ej, dobra, osiedlamy się tu, osiedlamy się.
Stary. Czemu?
Patrz. Już wie dlaczego.
Czy to jest moja szansa?
Ej, osiedlamy się? Ej, gdzie jest skrzynka? Co jest?
<laughs> Odsuń się. Nie!
Zmarnowałeś!
Nie!
Dobra. Osiedlamy się tutaj?
Tak. A ja zrobiłem!
Ale ja mam zapalniczkę, to czekaj. Zróbmy mini domki, okej?
<laughs> Weź, zrób to zapalniczką, błagam cię.
Ale muszę stworzyć.
<laughs>
Chodź, chodź.
To jest.
Chodź. Chodź.
Zabrałeś w ogóle złote jabłko?
Tak.
No ja też. Było tam.
Okej. Tworzymy mini domek, okej?
Najpierw stwórz zapalniczkę.
No to stworzę, tylko zróbmy domek.
Ale to było takie, co ja zrobiłem.
Wiem, zrąbałeś.
Ty, bez PowerPointa muszę sobie ustawić.
No to tu masz. Ja. Dobra, ciekawe, czy nas znajdzie.
Podejrzane jest tutaj coś. Coś podejrzanego jest tutaj.
Poczekaj chwilę. Robię dla nas domek.
Ale stary, chodź tutaj, to jest pilne. Tutaj nie chodzi o domek. To jest pilne. Chodź. Masz robić domek, ale mam to gdzieś. To jest pilne.
Co?
Chodź. Chodź. Co tu robi ta deska?
Ty podstawiłeś.
Nie postawiłem jej.
Ta, na pewno. Nie wiem, może ktoś chce nas skuć. Nie wiem. Pyk, pyk. Naprawdę ty zginąłeś przez zombie, który jest najłatwiejszym mobem w grze. Boże. Muszę sobie wyciągnąć.
Zobacz na portal.
Czekaj.
Albo jeszcze nie, za chwilę.
Ok.
Albo już, chodź.
Czekaj. Będziemy mieli w tym miejscu.
Chyba <clears throat> wracam.
Chodź do mnie.
Okej.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Brzydki. No to nie niszcz tego.
Ej, co ty robisz?
No dobra, zrobimy ci, tylko... Ach.
Jeszcze mnie przecież nie będę tam wracał.
Dobra. Może na kolejnym lub za 2 dni możemy pójść tam, jak chcesz. Zobaczymy twoją wioskę. Do twojego...
Tylko mam nadzieję, że nie wybuchło.
Tak, żelazo, żelazo.
Bo to jest tyle. Pakiet tam został, ale...
Ej, jest pro... Masz żwir jakiś?
Nie.
No to idziemy po żwir. Na kolejnym odcinku. Na twoim, o, na twoim odcinku.
A ja tam nie mogę... A ja też muszę stworzyć zapalniczkę.
No to na twoim odcinku, okej?
Tylko... No.
Dobra, dlatego widzowie, to jest na tyle odcinka.
Tylko...
Troszkę długi, jestem tak zmęczony, ale jesteśmy tam, gdzie osiedlimy się. O, tutaj właśnie taki mały gostek idzie do nas, dlatego ja kończę i co? Na